Witajcie na kanale Przepis na Ślub i dzisiaj będzie bardzo grzesznie, bo poruszymy bardzo ciekawy temat siedem grzechów głównych, jeżeli chodzi o wybór miejsca na wesele. Oczywiście nie może być koło mnie żadnej innej ekspertki jak Kamila Romanow, która wie absolutnie wszystko o wyborze idealnego miejsca na wesele, by było fantastycznie, by przede wszystkim było odpowiednio i żeby się zabawa udała znakomicie. No dobra, to siedem grzechów. Wymieniamy. Grzech numer jeden.
Po pierwsze, miejsce przyjęcia weselnego powinno mieć odpowiednią ilość noclegów. Przede wszystkim dla pary młodej musi być przeznaczony odpowiedni pokój, tak żeby panna młoda wcześniej mogła się przygotować w tym pokoju, żeby mogło się odbyć błogosławieństwo i żeby można było co najmniej najbliższą rodzinę zakwaterować właśnie w miejscu, gdzie się odbywa to przyjęcie.
Czyli idealne miejsce na wesele to tak naprawdę takie, które też oferuje nam bazę noclegową.
Dokładnie.
I nawet jeżeli dom weselny, to z noclegami. Jeżeli hotel, to wiadomo.
Dokładnie.
Super. Grzech numer dwa.
Grzech numer dwa to poza ceną menu podstawową warto dopytać menadżera, czy mamy jeszcze dodatkowe ukryte koszty, czyli koszty serwisowego, koszty korkowego, koszty za X-u i czy jeszcze ewentualnie dochodzą nam inne koszty, na przykład koszty za dodatkowe napoje w butelkach szklanych, więc tych kosztów jest dodatkowych może być bardzo wiele, więc warto na sam wstępnie dopytać o te kwestie.
Czyli nie bądźmy naiwni, że reklama sto dwadzieścia złotych od talerzyka to już jest cena ostateczna, bo potem się nagle okazuje, że to jest dwieście pięćdziesiąt, a najgorzej jak się okaże po weselu.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, a jeszcze jedna ważna kwestia to jest kwestia tego, czy nie dochodzi nam dodatkowy koszt wynajęcia miejsca i wynajęcia miejsca na wyłączność.
Mhm. A, czyli może się okazać, że kupujemy menu, ale na przykład musimy jeszcze zapłacić za salę. Czyli ukryte koszty, grzech numer dwa. Numer trzy.
Numer trzy. Warto, aby przyjęcie weselne, gdzie przebywają goście, czyli gdzie odbywa się uroczysta kolacja, gdzie są bufety, było jednak połączone z parkietem, bo wtedy bardzo to fajnie integruje gości, goście też chętnie wychodzą na ten parkiet, więc warto o to zadbać i też warto zadbać o to, żeby to nagłośnienie było odpowiednio dostosowane do właśnie dużego miejsca, do tego, żeby ci goście mieli też komfort rozmowy.
Czyli bawimy się, jemy, spędzamy czas, rozmawiamy w jednym miejscu, bo to absolutnie sprzyja zabawie.
Jak najbardziej.
E, ludzie się też nie rozchodzą, więc ci, którzy siedzą, to widzą tańczących, ci, co tańczą, <laughs> widzą siedzących. No ale pamiętamy o tym, żeby jednak ta muzyka nam nie przeszkadzała.
Kazała, tak.
Dobra, numer cztery.
Numer cztery, strefa chill out, czyli to, co powiedziałaś wcześniej, goście nam się nie rozchodzą, ale wygospodarujmy im taką przestrzeń, że jeżeli będą mieli ochotę wyjść na zewnątrz, to będą mogli właśnie wyjść, skorzystać z baru, e, zapalić papierosa, żeby mogli też mieć taką przestrzeń, oddech, tak, ale nie za daleko od miejsca przyjęcia weselnego, bo jeżeli będzie ta strefa chill out za daleko, to nam się rozproszy towarzystwo.
Oddech na chwilę.
Myślę, że to bardzo ważne, zwłaszcza w okresach letnich, jeżeli tak. taka strefa jest na przykład na zewnątrz, że możemy jednak tego świeżego powietrza trochę zaczerpnąć. Czyli wydzielamy taką strefę lub też zwracamy na, mm, uwagę na miejsce, czy taka strefa jest już e, przeznaczona.
Tak, albo możemy też taką przestrzeń zaaranżować dodatkowo, ale to nam podwyższa koszt.
Numer pięć.
Numer pięć to jest miejsce dla dzieci.
Mm, to jest duży problem. Czy w ogóle dzieci i wesele?
Tak, ale to myślę, że temat na, na oddzielny odcinek.
Mhm. Oddzielny program. <laughs> Ale jeżeli już wiemy, że dzieci i wesele, to co robimy?
To warto taką przestrzeń zagospodarować jednak troszeczkę w oddali od tego miejsca głównego, gdzie się to przyjęcie odbywa, natomiast nie na tyle daleko, żeby rodzice mogli skontrolować sytuację. No i animatorki, to przede wszystkim, które odciążą rodziców, zaopiekują się dziećmi, czyli dzieci nie będą znudzone, nie będą e, opuszczone, ale będą pod opieką i będą miały uatrakcyjniony czas.
Czyli patrząc na miejsce, w którym odbędzie się nasze wesele, patrzymy jednak też na to, czy będzie tam możliwość wygospodarowania lub też jest odrębne miejsce, gdzie jednak goście nieco młodsi znajdą też swoją zabawę i swoją uroczystość. Numer sześć.
Odpowiednia ilość toalet, z której będą mogli skorzystać goście i koniecznie w toaletach zróbmy przyborniki, które tak poratują szczególnie panie.
Niezbędnik. Co w takim przyborniku?
No przede wszystkim igła, nitka, nożyczki, plastry, które bardzo często się przydają.
Niektórzy nawet szczoteczki do zębów mają, gumy do żucia,
Tak, tak. Suche szampony, lakiery do paznokci, lakiery do włosów, możemy nawet pudry w takich małych opakowaniach sypkie.
czy jednorazowe jakieś rzeczy. Ok.
Dokładnie, które nam uratują.
Czyli toaleta i niezbędnik i toaletę w miarę blisko, tak. Zwłaszcza dla pań na obcasach.
Dokładnie.
No to na koniec wisienka na torcie, czyli miejsce siódme w tym naszym rankingu.
Miejsce siódme i to, od czego w zasadzie powinnyśmy zacząć, <laughs> czyli od miejsca, gdzie będziemy mogli zorganizować ślub plenerowy.
Powinniśmy zacząć. Jeżeli nie, ślub kościelny.
Dokładnie. Jeżeli zdecyduje się para młoda na to, żeby ten ślub w plenerze się odbywał, to fajnie, żeby to miejsce było odpowiednio zagospodarowane, żeby było godne i bezpieczne, bo to są warunki, które muszą być spełnione, ale poza tym, że mamy taką przestrzeń w ogrodzie, to dodatkowo musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy niepogodę, to tą uroczystość przenosimy do środka.
I jest jakaś alternatywa, ale, tu jest duże ale,
Jest alternatywa. Tak, ale to miejsce musi być odpowiednio dostosowane do przebiegu ceremonii ślubnej i nie może być to miejsce, gdzie się finalnie odbywa przyjęcie weselne, czyli jakaś recepcja, jakieś lobby, więc taka przestrzeń, tak mówią przepisy i tak być powinno.
bo tak mówią przepisy. Czyli musimy być przygotowani na niepogodę i jeszcze też jedna ważna rzecz, właśnie wybierając to miejsce, cudownie jakby panie w szpilkach nie musiały wpadać w trawę.
Tak, ale to myślę, że warto taką informację też umieścić w zaproszeniu, jakiś dress code. Wtedy goście będą wiedzieli, czy zakładać te szpilki, czy finalnie może je porzucić i założyć coś na płaskim obcasie.
Myślę, że kierując się tymi siedmioma ważnymi aspektami, punktami, kwestiami i jeżeli sobie je odhaczymy na pierwszym takim spotkaniu właśnie w miejscu, które chcielibyśmy brać pod uwagę, czy bierzemy też pod uwagę, jesteśmy w stanie osiągnąć no, taki kompromis, że mamy wszystko?
Tak, to na pewno jest coś, od czego powinniśmy, od czego powinniśmy wyjść, natomiast pewnie na etapie planowania pewne rzeczy warto też uwzględniać, tak, uwzględniać pod kątem właśnie atrakcji, czy możemy na przykład zrobić pokaz fajerwerków, czy możemy puścić balony, bo na przykład jesteśmy blisko lotniska i takich możliwości nie mamy.
Pewne drobiazgi.
A to są takie kwestie, od których powinniśmy wyjść, natomiast na kolejnych etapach planowania zapewne pojawią się jakieś dodatkowe pytania i wtedy warto na bieżąco uwzględniać je w rozmowie i konsultacji z menadżerem obiektu.
Moi drodzy, jeżeli macie jeszcze jakieś szczegółowe właśnie detale, pytania do Kamy, to zapraszamy do oczywiście udzielania się, do komentowania, do zadawania tych pytań. My na pewno w przyszłości, tak. pewnie niedalekiej, będziemy robiły wszystko, by odpowiedzi na te pytania udzielić. Także lajkujcie nasz kanał, kciuki do góry, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się już niedługo. Bardzo Ci serdecznie dziękuję.